Dzień dobry, moi drodzy. Tak wygląda ten sam widok, który pokazywałam Wam wieczorem. Jest cicho. O, słoneczko wychodzi. Spokojnie, jeszcze wszyscy śpią. Padał deszcz w nocy. Była wichura, ale nic się nie stało na moim balkonie. Co trochę słyszę śpiew ptaków, czasem zahuczy kukułka i coś takiego jakby sowa, ale nie jestem pewna. Deszcz jeszcze opada z dachu. Słyszycie ją? I tak jakby druga jej odpowiadała. Mój aparat jakoś tak <clears throat> słabo nagrywa, więc nie wiem, czy, czy to słychać. Piję sobie poranną kawkę w moim kubeczku. Towarzyszy mi skrzat. Idzie sobie pani z pieskiem. Jest bardzo rzeźko, bardzo przyjemnie. Co ja dzisiaj będę robić? No myślę, że będę malować tego aniołka, że troszkę będę upiększać swoje mieszkanko. O, znowu huczy. Także zawsze jakiś tam plan jest. Wiatr jednak jest troszkę rzeczywiście mocny. Zapowiadali brzydką aurę wietrzną. Ale fajnie, bo troszkę przegoni te smogi, spaliny z naszego powietrza. Chmury tak przechodzą pięknie. Lubię na nie patrzeć. Jak się budzę, to właśnie mam taki widok, otwierając oczy. No i cóż, moi drodzy, życzę Wam miłego dnia, przyjemnego odpoczynku, może jakiejś wycieczki. Chciałabym też gdzieś pojechać, ale na razie muszę wszystko tutaj pozałatwiać. Życzę Wam smacznej kawusi i nie sprzątajcie tak mocno, tak sobotnio. Odpoczywajcie, relaksujcie się, patrzcie na przyrodę, na piękno majowej pogody, aury, jak wszystko pachnie, tym bardziej po deszczu.
Dobrze, jeszcze raz życzę Wam miłego dnia i smacznej kawusi. Bądźcie, trwajcie, kochajcie i róbcie wszystko, żeby świat był lepszy. Pozdrawiam Was serdecznie.